Dzień dobry, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie, bardzo, bardzo. Strasznie się cieszę, że mogłem dzisiaj wyjechać i w końcu coś dla was nagrać. Już dawno nic nie nagrywałem, jakoś tak nie było weny, nie było okazji, czasu. Wiele, wiele czynników się na to złożyło. A dzisiaj okazja jest taka, że niedługo, prawie za miesiąc, wybieramy się na szlak Orlich Gniazd. No i stwierdziliśmy, że jedziemy na lekko. Czyli tak jak widzicie, chcę wam pokazać dzisiaj nasz zestaw, bo jadę oczywiście z Piotrem. Chcę wam pokazać zestaw, na jakim będziemy jechali. Widać, nie widać? <clears throat> Będziemy zaczynali w swojej karierze coś a la bikepacking, czego jeszcze nigdy nie robiliśmy. Więc nie będę się wypowiadał na temat tego, jak z tego korzystać, co i jak, bo to dopiero będę wam mógł powiedzieć, jak już troszkę pojeździmy. Jakoś się nie mogę ogarnąć, <laughs> żeby wam to wszystko powiedzieć. Dzisiaj jest sobota i dzisiaj jest 5 kwiecień i niech was nie zwiedzie to niebo, bo przed chwileczką padał śnieg. <laughs> Słońce świeci, niebieskie, piękne niebo, a pada śnieg. Ale jajka, zobaczcie, co się dzieje. O Boże, drzewa jak się tam łamią. Ja pierdzielę. Ogólnie pokażę wam tylko, co mamy. A mamy zestaw tani i wydaje mi się, że chyba dobry, ale to tak jak powiedziałem, to się okaże no w trakcie jazdy, już po jakimś tam czasie, tak? Znajdę sobie miejsce gdzieś jakieś w lesie ustronne i wam pokażę. Zjechałem sobie troszkę w las i lasy niestety są strasznie poryte przez sprzęt ciężki leśników. Bo oczywiście jak w całej Polsce trwa wycinka i powiem wam tylko tyle o tej wycince, Że kiedyś strasznie się wkurzałem, że to drzewo tak wycinają, że ja tu 40 parę lat po tych lasach spaceruję, jeżdżę i nigdy czegoś takiego nie było. Więc zamiast się domyślać, o co to z tym chodzi, po prostu czekajcie, gdzie tu jechać, gdzie tu jechać, tu? Dobra, jeszcze prosto. Udałem się do nadleśnictwa i zapytałem, o co z tym chodzi. I słuchajcie, chodzi o to, że lasy, które są tutaj naokoło mnie, no i podejrzewam w całej Polsce, tam gdzie są wycinki prowadzone, to są lasy tak zwane gospodarcze. No i te lasy do tego służą, tak? Żeby pozyskiwać to drzewo, drewno, drzewo, nie wiem, jak to tam dobrze nazwać. No i tak, no. Ileś lat one muszą rosnąć, później są wycinane, no i tak. I powiem wam, że my tutaj bardzo często z żoną spacerujemy, więc to nie jest tak, że oni wytną i to zostaje i potem jest tutaj pustynia będzie. Nie. W każdym jednym miejscu, w którym wycinali, o tak na przykład macie przykład tutaj po lewej stronie, już tutaj jest ogrodzone i tu już jest kilkuletni taki młody lasek, ale wszędzie są nasadzenia. Także bez problemu. <clears throat> O, nie wiem, czy widzicie, ale znowu zaczyna padać śnieg. <laughs> Ale jaja. Ale jaja jak berety. Także tak wygląda sytuacja z tymi gospodarczymi lasami. Nie wiem jak gdzie indziej, ale u nas przynajmniej jak wycinają, to później to jest wszystko ładnie zebrane. No i później przeorane i są nowe drzewka nasadzone. W każdym jednym miejscu. Prawo, lewo, prosto. Dobra, prawo, bo tam bardzo często leśnicy tak zostawiają to wszystko. Po prostu wycięte gałęzie, grube są wywiezione, gdzieś tam sobie leżą na kubkach, czekają na wywózkę z lasu. A reszta bardzo długi czas, kiedyś nawet mieliśmy tutaj taki problem, że zgłaszaliśmy gdzieś tam sprawę, bo po prostu na ścieżkach, którymi u nas bardzo dużo ludzi sobie jeździ i to są szlaki wytyczone, żółty, niebieski, normalnie turystyczne. I to tak wyglądały szlaki nasze. Więc kiedyś to zgłaszaliśmy. Na szczęście zostało to później uprzątnięte. Ja wiem, że oni to, tak jak tu nie ma żadnego szlaku, to nie przeszkadza, ale no, jak na szlaku, no to wystarczy. Zabrakło mi słowa. Uciekło mi słówko.
Kultura wymagałaby tego, żeby troszkę przynajmniej z tego szlaku sprzątnąć, tak? No dobra, jedziemy dalej. O, proszę bardzo, właśnie o tym wam mówiłem. Tu już jest część lasu, gdzie była wycinka. Jest ogrodzona. A już jest nawet nasadzenie zrobione, już małe sosenki rosną. A my? Może w lewo. Ale wieje, cholercia. Dobra, ja tutaj sobie gdzieś między drzewami stanąłem, także może będzie lepiej. No i co, kochani? Co wam mam powiedzieć? Jakiś czas już myślałem o tym. Ogólnie ja bardzo lubię jakieś próbować nowych rzeczy, ale jestem i chyba pozostanę już takim no zagorzałym sakwiarzem, więc bardzo, bardzo lubię namiot, rozkładać się gdzieś namiotem. No i tak, no. Ale też, tak jak powiedziałem, lubię próbować różnych rzeczy nowych, więc bikepacking. No <laughs> nie wiem, czy to można tak nazwać, chyba tak. Tak jak mówiłem wcześniej, wybieramy się za miesiąc na Orle Gniazda i postanowiliśmy jechać na lekko sobie, bez sakw, tylko w takiej konfiguracji, jak tu widzicie. Jeszcze co tutaj się u mnie zmieni, zmieni się na pewno, tu jeszcze przyjdzie torba moja Ortlieba, w której będzie dron, bo mam z nim problem, żeby go tu spakować. A tu co mamy? Tu troszkę mi się ubrudziło. Nawet nie wiem, jak tą firmę się czyta. Newboler, New Ball, nie wiem. Tą torbę podsiodłową zakupiliśmy no tak, jeszcze wspomnę, że nasze rowery <laughs> będą wyglądały prawie identycznie. Te torby mamy takie same z Piotrem, te też i te tutaj w trójkąt tak samo. Na bidon pojemniczki też. <laughs> Także rowery się będą różniły, ale wyposażenie identyko. Dobrze, więc te torby z ciekawości kupiliśmy, oczywiście wiadomo gdzie, na jakiej stronie. Tak, u naszych przyjaciół gdzieś tam z daleka. I to był koszt tej torby, to jest chyba 16 litrów, nie pamiętam, Boże, ale się przygotowałem. I ona kosztowała, Boże, no to wszystko ogólnie, cały zestaw tych toreb jest tańszy niż jedna sakwa Crosso.
Te torebki kupiliśmy niedawno i one kosztowały 23 zł. Torba ta w trójkąt, która, przepraszam, może nie będę tak łaził, która u mnie w planie była po to, żeby tutaj drona zmieścić, niestety on się tu nie mieści. Ta kosztowała coś chyba koło 50 zł i ta podobnie chyba 50 zł. Ale powiem wam tak, no materiał, ja dzisiaj jestem z tym pierwszy raz na rowerze, więc się nie wypowiem. Fajnie się jeździ, jakoś to... Czekajcie, bo trochę ten rower niestabilnie stoi. Dobra. Nic nie czuć, żeby to latało. No jakoś tam się trzęsie, no ale no to wiadomo, no nie wiem. Czas się napić, Garmin mi pokazuje. Zaraz wstrzymam sobie trening na chwilę. No i tak, nawet nie wiedziałem, co tutaj wam spakować. Może pokażę wam tutaj najpierw. Jeszcze. Wziąłem swoje Crosso, żeby wam pokazać różnicę. No i słuchajcie, Crosso jest kordury. Tu jest jakiś PCV. Ja Crosso jeździłem parę razy w takim dosyć mocnym deszczu. No i nie przeciekło. Środek miałem suchy, on też jest jakiś tam od spodu taki gumowany. On tam od środka ma gumkę, więc nie przemiękł, ale moja koleżanka jeździ i powiedziała, że jej Crosso przecieka. Także no nie wiem. O, słoneczko trochę wychodzi, więc pójdę z drugiej strony. Wielkościowo, no Crosso cena, no to jest pewnie ta i ta torba razem, to ta kosztuje. Newboler jest większy, jest wyższy, jest troszeczkę dłuższy, ale jest większy i słuchajcie, jest szerszy. I to czuć. Tutaj na przykład na razie mam telefon. Są baterie do kamery i mikrofony. I tutaj jest jeszcze sporo miejsca, zobaczcie. No tutaj nie wiem, no jeszcze można sporo naładować. Czegoś, jakiejś dupereli oczywiście, dokumenty, nie wiem co tam mamy pod ręką, tak? Tutaj mamy dwie. Aha, co wam chciałem powiedzieć. Przed zakupem chciałem sobie oglądać jakieś filmiki, bo ja prawie ze wszystkim tak robię, że zanim coś kupię, zanim gdzieś pojedziemy, no to oczywiście oglądamy filmiki.
Nie ma w Polsce takich filmików o tych torbach. Jest chyba jakiś tam jeden o tym, ale ogólnie jest mało. Więc no co, coś nagram i wam pokażę, jakby ktoś chciał kupić. Tutaj mam tak. Zameczek, troszkę powiem szczerze, poczekajcie, kurde. Przestawię się w drugą stronę do słoneczka. O, przepraszam, nieogarnięty jestem. Zamek, moim zdaniem słabe rozwiązanie. Pakowanie jest trochę utrudnione, on powinien być gdzieś, nie wiem, wyżej może. No ale to, no nie wiem, no takie moje spostrzeżenie. Jakiś statywik. Są baterie do drona. No i jest kontroler. Kontroler, słuchajcie, o, widzicie? Nawet, czekajcie, troszkę jest to wyciąganie takie kłopotliwe. O, kontroler w porównaniu do ręki. No on sobie wchodzi tak, wiadomo. Czyli tutaj już zostaje taka pusta przestrzeń, więc wrzuciłem sobie tam dętkę, jakieś tam klucze tutaj, więc tutaj można czymś tam ten róg wypełnić sobie jeszcze jakimiś duperelami. W środku jest taka siateczka, kieszonka z takiej siateczki, nie wiem czy to widać. O, no nie wiem czy to jest przydatne, co tam można wsadzić, nie wiem. No i tutaj jest druga kieszonka. No co, teoretycznie, o widzicie, głębokość taka. Jakieś pomysły, co można tam trzymać? Pieniądze jakieś, kartę, nie wiem. No taka sobie ta kieszonka. No i ten suwaczek też mógłby być troszkę inaczej, ale jest jak jest. A mocowanie raz, dwa, trzy, bardzo, bardzo stabilnie to jest. Tutaj jest moim zdaniem też błąd, bo jest tutaj mocowanie i słuchajcie, jest tutaj jedno i tutaj drugie. I jeśli ten trójkąt, ta torba wchodzi w trójkąt w rower, gdzie mamy ramę tutaj, tak jak na przykład w moim rowerze wyprawowym, tutaj wam zdradzę, że no zresztą widzicie, no już gravel wrócił do swojego wyglądu, a wyprawówka już jest w trakcie montażu, będzie nowa. Nakręcę wam o tym film, bo tam jest ciekawa sytuacja. Więc moją wyprawówkę wchodzi idealnie w ten trójkąt. Wtedy sobie mocujemy tutaj rzepem, tutaj i on naprawdę to jest tak mega stabilne. A jeżeli tutaj jest duża odległość, no to moim zdaniem tutaj jeszcze jeden uchwyt by się przydał, którego niestety nie ma. O taki tutaj na rzep. No ale to jakoś tam jeżdżę właśnie specjalnie po dziurach, po wertepach, żeby to sprawdzić przed wyprawą. Także na razie nic nie lata, no. To jest kwestia wszystko jakiejś tam wprawy, poukładania sobie. Zamiast bidonu To już mamy sprawdzone z wyprawy wokół Tatr. Takie pojemniczki tutaj, słuchajcie, na bidon. Bidon 0,7. One są niby termiczne, jakąś tam folię mają, więc to i tak się pewnie nie przydaje. Ale sprawdzają się, to jest bardzo stabilne. Tu można sobie okulary, tak jak widzicie u mnie selfie stick. No i to tak. Więc ta torba na razie plus. Mocowanie ma też oczywiście takie same rzepy. Te rzepy sobie podocinałem, żeby tutaj nie wisiały. Jeśli gdzieś tam później potrzebujecie dłuższych, nie ma problemu. Te rzepy są tanie, one tam jakieś grosze kosztują, są dostępne. Także można sobie, o, tej jednej nie uciąłem, zostawiłem sobie dłuższą. No i tak to wygląda. Materiał jakiś, no bardzo fajnie to wygląda, bardzo wygląda to mocnie. Mocnie. <laughs> Wygląda to na mocny materiał. Zobaczymy. Mój kolega jeździ z tym już długi czas i już trochę kilometrów z tym przejechał i tam się nic nie dzieje. Żadnych nie widać. Zresztą to taka guma, plastik, nie plastik, guma, PCV-ka, więc tu można myć. Wodoodporne 100%, deszcz, można lać, nic tam. Te zamki, widzicie, są takie wodoodporne. W każdej torbie, w tej, w tej, no i oczywiście tutaj też. No dobra, co mamy? To mamy tą dużą. W tą dużą tutaj spakowałem tak, słuchajcie, jedną ręką dam radę. Może jakoś, bo tu jest rzep. Tu jest fajnie, jest rzepik, sobie można to zamknąć. Tak na szybko dzisiaj spakowałem cokolwiek tutaj do środka, tutaj na pewno będzie to inaczej, ale tak jak mówię, potrzebuję troszkę wprawy z zewnątrz. Dwa duże rzepy do mocowania tutaj do rury podsiodłowej. Tutaj standardowo takimi zapinkami. No i jeszcze tutaj jest taki troczek jakiś. Pewnie jak mamy coś mniej, jak bardziej zwijamy, to można sobie zapiąć. Tu mamy gumeczkę. Zobaczcie, tu są plastikowe uszy. Także tutaj też można coś sobie przytroczyć. Kieszonka. No ta kieszonka, nie wiem. Tu nic, jak coś macie wypchany środek, to no nic tu nie wejdzie. No to, że ona jest z jednej strony, jest z drugiej, ale nie wiem, co tu można wsadzić. Nawet chusteczki to tu ciężko wchodzą, więc jest, bo jest. Dobra, środek. Jest dron.
Mamy tutaj jakiś oczywiście nasz patent na przechowywanie rzeczy w sakwach. Mega. To są siateczki na warzywa z Biedry. Mega to się sprawdza. Pakowanie koszulek, wszystkiego. Na razie jakieś skarpety, cokolwiek. Mam śpiwór letni wsadzony. Jest skompresowany. To jest mój Mountain Warehouse. Kiedyś z nim jeździłem. Z nim jeżdżę, jak są ciepłe, jak jest ciepło po prostu, tak? Jest kurtka przeciwdeszczowa moja. Ona jest dosyć duża, bo jest gruba. To jest taka dekatlonowska Between, ale jest bardzo fajna. No i wsadziłem tam na koniec jakiś... Wsadziłem matę moją, którą wykorzystuję pod namiotem. No ale oczywiście jeżdżąc w takiej konfiguracji nastawiamy się na kwatery. Więc to nie będzie potrzebne, więc no tak. Tu jest wężej, tu jest szerzej, więc tutaj pakujemy jakieś mniejsze rzeczy. Coś to można zwinąć w mniejszą tam koszulki, nie wiem. Też muszę sobie to przećwiczyć, obejrzeć sobie jakieś filmy, gdzie ktoś jeździ bikepackingowo, jak się pakować w to. No i pewnie będzie tak jak z namiotami. Na początku nasze wyprawy wyglądały tak, że dużo rzeczy zabieraliśmy niepotrzebnych. Każda następna wyprawa to już byliśmy bogaci o nowe doświadczenia. I tak jak mówiłem, to jest chyba 16 litrów. Kurczę, nie pamiętam. Ale chyba tak. Zamykane fajnie na rzepek. Zwijamy. No nic, nie wiem, kosmicznego, tak? Ale chciałem wam powiedzieć tylko, że jeśli ktoś chce spróbować, to moim zdaniem nie ma sensu kupować od razu, nie wiem, jakichś mega drogich, ale tak, no bikepackingowe rzeczy kosztują drożej niż sakwiarskie. Więc na przykład namiot mój sam namiot by wszedł do tej torby, no może by się zmieścił, może nie. A namioty bikepackingowe, bo też widziałem, że tak jeżdżą, no to jakieś, no już niestety kosztują. No i nie są oczywiście takie wygodne jak namiot, który możemy w sakwach gdzieś tam na worku, na bagażniku przewozić. No ale to są dwie różne rzeczy, tak?
To co, pakujemy. Na koniec, no mówię, no tam koszulek, co jeszcze chciałem powiedzieć, że prawdopodobnie bikepackingowe wyjazdy nie są jakieś chyba mega długie, więc tam też nie zabieramy nie wiadomo ile tego, nie? A jak jedziemy na dłużej gdzieś i nocujemy na kwaterach, no to można sobie przeprać koszulkę czy spodenki, więc też nie ma co tego brać, tak jak my kiedyś na początku naszych wypraw. <laughs> Pół domu, <laughs> bo mamy zestaw tylnych sakw i mamy przednie sakwy. I tutaj oczywiście pomagają bardzo doświadczenia ludzi, którzy jeżdżą więcej niż my. No i to bardzo pomogło na przykład pakowanie się w dwie sakwy, a później rozkładanie tego na cztery. To jest bardzo fajnie, bardzo fajny jest stabilny rower. No i jest lepszy dostęp do tego wszystkiego. Nie mamy tego tak poupychane. Tylko że to jest bardzo ważne, żeby tak zrobić. Żeby nie kupić czterech sakw i nie pakować wszystkich czterech, bo tak niektórzy robią. Więc co? Tak mamy, widzicie. Tu pakujemy kontroler. No kontroler, tutaj będzie cała sakwa do wykorzystania jeszcze na inne rzeczy, bo kontroler i dron będą tutaj w torbie. On idealnie wchodzi w tą torbę z bateriami, w tego mojego Ortlieba. No szkoda, szkoda. Jakby była troszeczkę większa, żeby tutaj dron szedł, to tutaj też by starczyło. No ale dobra. Nie będziemy narzekać. Wchodzą baterie, jakiś tam statywik. No tutaj też jeszcze miejsce jest, to wszystko można sobie jakoś tam... No oczywiście będziemy jechać, to będzie jakaś kuchenka jeszcze, ale to jedziemy we dwóch, jakoś się podzielimy. Kuchenka musi być, bo picie kawy w takim miejscu na przykład, albo gdzieś nad wodą, no to jest coś, co musi być na wyprawach. To jest taka chwila, że to się później długo pamięta. No i co? Spakowany rower. Zameczek troszkę. Tutaj on tak daleko wchodzi w tej akurat torbie, o. I później jak się zamyka go, jak jest pusto, no to widzicie. No ale to są takie rzeczy, że w cross co jedną ręką otwieramy, zamykamy, a tutaj trochę ciężej, ale dobra, dalej jedziemy. No i widzicie, specjalnie dzisiaj wybieram takie drogi. O rany. Żeby to jak najwięcej bujało, żeby zobaczyć, jak to się będzie trzymało. A tu kolejny przykład tego, że wycięte lasy są ogrodzone, zasadzone nowe. Jest dobrze. O kurde. Muszę założyć rękawiczki. Aha. Chciałem wam pokazać.
Gumka. Na przykład można sobie rękawiczki przytroczyć, które zakładam, bo jest zimno. Chodźcie, chodźcie, bo coraz bardziej zaczyna padać. Zmykamy stąd. Zobaczcie, nie wiem. Nie, pewnie na kamerze tego nie widać. Ale kotłuje coraz bardziej. Tu. Zobaczcie sobie, kiedyś jeździłem. Też w kwietniu to był chyba... O rany, to nawet nie wiem. Nie wiem, czy to nie było podobnie jak teraz. Czwarty, czwarty. Też był kwiecień. I wtedy była zima wiosną. Zapraszam, zobaczcie, jak pięknie dowaliło wtedy. O, stoi rowerek. O, a co tutaj mamy w lesie? Jakieś zgromadzenie? O rany, teraz widzicie, jak pada? O kurde. <laughs> Normalnie sypie jak w zimę. A tutaj jakaś impreza w lesie. Namioty mamy z nadleśnictwa porozstawiane. O, nie szkodzi. <laughs> Tak są zafascynowani robieniem zdjęć, żebym ich rozjechał. Cholera, okularów nie wziąłem, sypie mi w oczy śnieg. No, co to jest? Wczoraj w krótkim rękawku i w krótkich spodenkach, a dzisiaj w kurtce i w koszulce termicznej. <laughs> Fajnie, taki mamy klimat. Troszeczkę sobie jeżdżę po lesie i zobaczcie, co się dzieje. Widać? Troszkę się niebo tam otwiera znowu. Rozeszły się te chmury. I o, proszę bardzo, błękitu trochę nawet wychodzi.
Cholercia, nie zdążyłem przed chwilą włączyć kamery, a dwa łosie mi przeszły przez drogę. Kurde, ale jestem zły, że tego nie nagrałem. Ajajaj. A tam dalej jakie czarne chmury. Chyba się kierujemy pomału do domu na obiad. No dobra, kochani, korzystam tutaj, że mam to drzewo za sobą. Schroniłem się przed wiatrem. Jeszcze jedna myśl mnie naszła, że pewnie ktoś zapyta, czemu tą tutaj sakwę przymocowałem tu, a nie tutaj. Bo tutaj ta rama w moim romeciku jest taka trochę wypukła i on tutaj tak dziwnie odstaje. Dlatego zdecydowałem się, że będzie tutaj, a poza tym z tamtą moją starą Crosso też tutaj jeździłem. Jakoś mi tak pasowało, nie przeszkadza to w ogóle w niczym. Nic tu się nie rusza, fajnie jest. Gonią mnie ciemne chmury, ale się nie daje. <laughs> Nie wiem, co mam jeszcze wam powiedzieć. Chyba się będę żegnał pomału. Tyle. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Ale nadal uważam, że jeśli ktoś chce zacząć swoją przygodę z takim zestawem, z bikepackingiem, to uważam, że na początek nie ma sensu jakoś pakować pieniążków strasznych. Cały zestaw, słuchajcie, podsiodłówka, tutaj ta w trójkąt, ten rekinek taki, dwa bidonki. Boże, strzelam tak szybko, ale to myślę, że do 150 zł, nawet chyba nie. No powiedzmy, no już tak z górką, 150. Tutaj wam opowiadałem, że brakuje tego zaczepu i nawet taka myśl mnie przeszła, żeby sobie tam dorobić coś tutaj, ale jak jechałem tutaj po tych krzakach, nic, ta torba w ogóle nie lata na boki, nic się nie dzieje, także nic nie będę z tym robił. I tak, dobrze, dzięki bardzo. Ja spadam do domku. Trzymajcie się na razie. Za dużo nie gadam, bo już nie ma o czym. Ostatnie spojrzenie. Newbolera, zestaw w moim romeciku Aspre. Tak to się prezentuje. Będziemy testować. Dam znać. A na razie trzymajcie się. Hej.